Cześć. Ojcze nasz, nasz, nasz. Te słowa mnie najbardziej poruszyły w Ewangelii dzisiaj, bo nie tylko same w sobie są poruszające, ale pozwalają lepiej zrozumieć koniec Ewangelii, w którym Jezus poleca nam przebaczać tym, którzy zawinili względem nas. Dlaczego? Jaki to jest związek? Wydaje mi się, że bardzo często w modlitwie, w medytacji koncentrujemy się na tym aspekcie mój ojciec, mój jedyny, bo ja nawiązuję z nim relację, trochę tak jak w Pieśni nad Pieśniami, relację miłości, wybrania. Jestem jedyna dla niego, jedyny w swoim rodzaju. To jest bardzo dobrze. To jest bardzo dobrze, dlatego że to właśnie nam pozwala poczuć to nasze jedynactwo, wybranie, przepiękną sprawę bycia jego ukochanym dzieckiem, najukochańszym. No i to się bardzo dobrze, bardzo dobrze działa na budowanie takiej relacji, tak jak dziecko buduje swoją relację z rodzicem. Też dla każdego, jest jego, nawet jeżeli mamy więcej braci i siostry, jestem zawsze wybranym dzieckiem, jedynym dzieckiem. No właśnie. Ale jednocześnie w tej modlitwie Jezus mówi nam o tej perspektywie, o konieczności przybierania także tej, czyli przejścia przez to od tego poczucia wybrania i przeniesienia tego szczególnego charakteru, bycia tym szczególną perełką na drugą osobę, ale ta osoba, która jest tak samo wybrana i ukochana i tak dalej, to jest właśnie ten, który mnie zranił. I to może być bardzo trudne do przyjęcia, ale jeżeli sobie zdamy z tego sprawę, to wydaje mi się, że to powinno być już łatwiej komuś odpuścić. No bo jeżeli sobie to wyobrazimy, jak ogromną miłością mi daje wsparcie i Bóg dla mnie i jak dużo ma dla mnie zrozumienia, no to siłą rzeczy muszę zrozumieć, on ma także dla niego, dla tego innego. Tak jak, czy tak samo jak rodzic kocha wszystkie dzieci, nawet jeżeli niektóre z tych relacji mogą być bardzo trudne, no to także tutaj się tak dzieje. I wtedy wydaje mi się, że powinno być łatwiej, żeby odpuścić, bo przecież to jest to inne ukochane dziecko. Jeżeli ja tyle dostałam, jeżeli ja jestem aż tak bardzo wybrana i on, no to przecież nie mogę stawać ponad nim i mówić, ja ci nie odpuszczę. Tak sobie myślę, ale uważam, że to nie oznacza, że nie mam wyznaczać także granic. Jeżeli ktoś po prostu mnie rani tak, że ja już po prostu nie jestem w stanie funkcjonować, działać i potrzebuję odejść na dystans, to przecież mogę to robić, ale przecież to nie przeszkadza mi i nie narusza tego, że uznaję, że on ma także jedyną w swoim rodzaju relację z Bogiem, jest jego ukochanym dzieckiem. Nie wchodzę w to.
Nie mogę jej ocenić, nawet jeżeli mi się wydaje, że on jej nie ma. Nie. Przyjmuję to, bo daję sobie także prawo do jej posiadania z Bogiem. Czyli idę na, znaczam granicę, idę na dystans, ale odpuszczam, odpuszczam. Tak to widzę. A ty podziel się ze mną w komentarzu. Cześć.